Moi drodzy, dzisiejsze zajęcia muzyczne zaczniemy od powtórzenia sobie podstawowej wersji naszej piosenki. Posłuży nam ona do rozśpiewania się. Także uwaga, zaczynamy śpiewać Hanko Modrooka. Hanko modrooka, nie wystawaj u potoka, Hanko modrooka, nie wystawaj tam, bo w potoku woda toczy, powymywa twoje oczy. Hanko modrooka, nie wystawaj tam. Teraz przypomnimy sobie, jak brzmi ta sama piosenka, ale wtedy, kiedy zamienimy wszystkie samogłoski na samogłoskę A. Hanka madra aka nawa stawaj apataka, Hanka madra aka nawa stawaj tam. Bawpataka wada tacza pawa mawa twaja acza, Hanka madra aka nawa stawaj tam. W poniedziałek nauczyliśmy się kolejnej wersji naszej piosenki. Tym razem zamieniliśmy wszystkie samogłoski na E. Powtórzmy sobie. Henke medre eke ne wystawej epeteke, henke medre eke ne wystawej tem. Bewpeteke wede tecze pewe mewe tweje ecze, henke medre eke ne wystawej tem. No a dzisiaj kolejne wyzwanie przed nami. Tym razem wszystkie samogłoski zamienimy na samogłoskę O. Próbujemy? No to do dzieła. Honko, modro oko, nowo stowoj o potoko, honko, modro oko, nowo stowoj tom. Bo w potoku wodo toczo, powomowo twoje oczo, honko, modro oko, nowo stowoj tom.